Alicja od zawsze uwielbiała lekcje plastyki, bo to świetna okazja, by pochwalić się swoim talentem. Z kolei jej siostra Wiki woli farby w sprayu i sztukę ulicy. Dzisiaj malujecie co chcecie. Puśćcie wodze wyobraźni, a ja idę wypełniać ważne obowiązki. Jak pan chce. Myślę, że zostanę przy klasyce. Delikatnie, małymi pociągnięciami, a tu dodam więcej zieleni. Wolałabym teraz malować graffiti. Cóż, muszę się bardzo postarać. A gdy Alicja płynnymi ruchami tworzy arcydzieło... Co to za hałas? Jej zbuntowana siostra. Ha! Za mało czerwieni. Muszę to naprawić. Gotowe! Mam nadzieję, że moim rodzicom spodoba się mój obraz. Zobaczycie, to będzie arcydzieło. Ciekawe, jak dziewczyny radzą sobie w szkole. Najważniejsze jest to, że dyrektor jeszcze nie dzwonił, żeby się poskarżyć. Mamo, tato, spójrzcie, co dzisiaj namalowałam. Czy to nie piękne, kochanie? Tak, powieśmy to w jakimś widocznym miejscu. Alicja, jak widać, jest pracowitą córką, która zrobi wszystko, by jej przybrani rodzice byli dumni. Ładnie maluje. Tak, dobra robota, Ala. Mamo, tato, to dla was. Kochanie, to jest po prostu niesamowite. Niewiarygodny obraz. Wspaniały. Wiki, masz talent. Cieszę się, że wam się podoba. Dlaczego tak bardzo to podziwiają? Bardzo się starałam. Dobra robota. Zdecydowanie powinniśmy powiesić to arcydzieło w najbardziej widocznym miejscu. Jak to? Kochanie, co myślisz? Ale ja to namalowałam. No, chyba tu wyglądałoby idealnie. Zgadzam się. Bardzo przyciąga wzrok. Jestem dumna z mojej córki. Postawię to tutaj. Czy mój obraz jest gorszy od tego, który namalowała moja siostra? Stary też. Co robisz? Nie dąsaj się. Przynajmniej rodzice są szczęśliwi. Moja siostra Wiki w przeciwieństwie do mnie jest niegrzeczna od dzieciństwa. Kiedy zostałyśmy adoptowane, byłyśmy bardzo szczęśliwe. Ale od tego czasu w tym domu prawie nie ma spokojnego dnia. Ciągłe zamieszki, psikusy, wyrzucone podręczniki, kłótnie z rodzicami, graffiti i incydenty z policją. Wiki jest w tym dobra. Ale w pewnym momencie wszystko się zmieniło, bo nasi rodzice nie mogli już tego znieść i myśleli o odesłaniu mojej siostry i mnie do sierocińca. Wtedy uświadomiła sobie, że czas się zmienić. Zaczęła odrabiać lekcje, sprzątać po sobie, przestała robić bałagan, a moi rodzice wciąż ją chwalą. I prawie przestali zwracać uwagę na to, że ja cały czas byłam dobrą córką. Czy to w porządku? Macie dzisiaj test pisemny. Alicjo, na pewno sobie poradzisz. A ty, Wiki? Tak? Żadnego żucia gumy w mojej klasie. Ach, przepraszam, zapomniałam. To jest twój test. Tylko nie spal go jak ostatnio. Nie zamierzałam, chociaż naprawdę bym chciała. Macie 15 minut i nie ściągajcie.
Ostrzegałem was. Trzeba było się nauczyć. O, nie dam się nabrać po raz drugi, Wiki. Bardzo dobrze pamiętam, jak przykleiłaś gumę do mojego krzesła, kiedy nie było mnie w klasie. Patrzcie, zaraz będzie show. Dzień dobry, kochani. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na zajęcia z literatury. O, co to jest? Dlaczego nie mogę wstać z krzesła? Nie, tylko nie moje ulubione spodnie. <laughs> Zadziałało. Ma pan klasę, panie Rogers. Wiki, to twoja sprawka? Zaraz poskarżę się dyrektorowi. Ups. Nie dam się nabrać po raz drugi na tę samą sztuczkę. Muszę to sprawdzić. Nie widzę żadnych śladów gumy. Chyba mogę usiąść i odpocząć. Wiki, będą dzisiaj jakieś psikusy? Miło mnie zaskoczyłaś. Tak, panie Rogers, postanowiłam skoncentrować się na nauce. To godne pochwały. Mamo, tato, jesteśmy! Powiedzcie, jak wam idzie w szkole? Mamo, dołącz do nas. Mieliśmy dzisiaj test z biologii. Oto twoja kawa, kochanie. Dostałam 5 z plusem na teście. Jesteś mądra jak zawsze. No, kocham biologię. Spodziewaliśmy się po tobie takiej oceny. Tak, oby tak dalej. Tak, tak. Dobrze dla niej. Dostałam 4 na teście. Naprawdę? Nie żartujesz? Wreszcie! Ten dzień nadszedł. Słoneczko, jesteśmy z ciebie bardzo dumni. A co ze mną? I musimy zachować ten test na pamiątkę. Wiki oczywiście bardzo się starała, więc jej wyniki będą miały zasłużone miejsce honorowe. Ja też bardzo się staram. Cały czas dostaję piątki z plusem, ale nikogo to nie obchodzi. Kochanie, to nieprawda. Naprawdę doceniamy to, jak ciężko pracujesz. Tak, wszystko źle zrozumiałaś. I jadę na olimpiadę z chemii. Świetnie! Pewnie zajmie pierwsze miejsce. Oczywiście, to nasza Ala. Cóż, życzcie nam powodzenia! Hej wszyscy! Yo! Dalej dziewczyny, wierzymy w was! Nadeszła długo oczekiwana olimpiada chemiczna. Czy wygra Alicja, czy jej zadziorna rywalka Vivian? Do właściwej reakcji potrzebuję tego odczynnika. Jesteś pewna, że nie potrzebujesz fiolki z czerwonym? Oczywiście, że tak. Tylko sprawdzałam. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Delikatnie wlewam substancję do kolby. Jaka ona jest naiwna. <laughs> Wow! <laughs> Nie tak miało być. Nie dostanie pierwszego miejsca. Ona mnie wrobiła. <laughs> Teraz moja kolej. W przeciwieństwie do niej wiem, co robić. Ha, zadziałało.
Wow, ale piękne! Wow! Wszyscy ją podziwiają. Hej, możesz mi w czymś pomóc? Myślę, że moi rodzice kochają teraz moją niegrzeczną, zbuntowaną siostrę. A ty jesteś do niej podobna. Wygrałam! To wielki zaszczyt. Dziękuję. Nauczysz mnie proszę, jak być łobuziarą? Widzę w tobie potencjał. Właściwie łatwo jest być złą. Tylko słuchaj i pamiętaj. Ceny benzyny ponownie spadły. Co? Kto to jest? Spodziewasz się gości? Nie, a ty? Też nie. Proszę wejść. Witam państwo Walker. Oficer Radnor? Coś się stało? Dlaczego przyszedł pan do nas osobiście? Chciałbym porozmawiać o państwa córce Wiki. Znowu się nad kimś znęcała? Musiało się wydarzyć coś poważnego. A jeśli zostanie aresztowana? Wiki! Wołaliście mnie? Dzień dobry, oficerze. Co tam? Znowu malowałaś graffiti na ścianach ratusza? A może znowu wdałaś się z kimś w bójkę? Nie, nic z tych rzeczy. Spokojnie, nie zrobiła nic nielegalnego. Wręcz przeciwnie, przyszedłem ją pochwalić. Złapała przestępcę. Naprawdę? Wow, możemy spojrzeć? Jasne. Nasza córka zrobiła dobry uczynek. Wiki, podziel się z nami, jak to się stało. Ach, skoro prosicie, to wam powiem. Szłam sobie ulicą i podziwiałam lokalną architekturę. I nagle zobaczyłam podejrzanego gościa z kobiecą torebką biegnącego w moim kierunku. Od razu wiedziałam, że to złodziej i że muszę działać. Pamiętaj, bycie złodziejem nie jest fajne. A poza tym ta torebka ci nie pasuje. Ach, oficerze Radnor, złapałam złodzieja. Dobra robota, Wiki. Dziękuję za pomoc policji. Zmieniłam się i nie złamię ponownie prawa. A ty jedziesz ze mną na komisariat. To było wspaniałe uczucie. Tak się cieszę, że robisz coraz więcej dobrych rzeczy. Jesteśmy z ciebie tacy dumni. No, muszę wracać do pracy. Tak, nasza córka ma coraz więcej osiągnięć. Wiki staje się teraz wzorową córką, ale wcześniej było bardzo trudno się z nią dogadać. Zawsze wszystko psuła, robiła bałagan. Ups, zrobiłam to celowo. Ach, i to też. Ciekawe jak zareagowaliby na to moi rodzice. W sumie to nie obchodzi mnie, co myślą. Nie mogą mi mówić, co mam robić. Wiki. Co my z nią zrobimy? Ach! Sprowadzę spustoszenie. Co jest? Coś nie tak? Córeczko, musimy z tobą poważnie porozmawiać. Nie będę słuchać waszych wykładów. Wolałabym pograć na konsoli. Co my z nią zrobimy? Ech, będziemy musieli to sami posprzątać.
Zawieszę to tutaj, dobrze? Tak. Życie rodziny Walkerów zmieniło się dramatycznie. Zła córka Wiki każdego dnia uszczęśliwia rodziców. Jak miło jest zobaczyć osiągnięcia naszych córek. A Wiki na tym nie poprzestanie, bo spodobało jej się bycie dobrą. Teraz skargi dyrektora, jedynki i policjantów zastąpiły świadectwa z paskiem, udział w olimpiadach i dobre oceny. A co z tą siostrą, która zawsze była dobra i pracowita? Mamo, tato, jestem w domu. Wróciłam z olimpiady. Nie, nie, nie trzeba. Macie, to dla was. Kochanie, patrz! Nasza Ala zajęła ostatnie miejsce na olimpiadzie. Jak to? Możecie zapomnieć o dobrej Alicji. Ona jest w przeszłości. Będę zła, bo to doceniacie bardziej. Teraz idę przemalować swój pokój na czarno. Co to wszystko znaczy? Świat wywrócił się do góry nogami.